Chciałbyś schudnąć i ciągle zastanawiasz się, jak możesz to zrobić, nie licząc kalorii? Wszyscy dookoła powtarzają ci, że będąc na redukcji musisz dokładnie liczyć kalorie. Mocno cię to zniechęca do całego procesu odchudzania, bo nie masz czasu na codzienne zapisywanie wszystkiego, co zjadłeś. Może się zastanawiasz, czy twoja dieta bez dokładnego liczenia kalorii w ogóle będzie miała sens i przyniesie jakieś efekty. Mam dla ciebie dobrą wiadomość, możesz schudnąć nie licząc dokładnie kalorii. Na początku musisz wiedzieć, że jeżeli chcesz schudnąć, to potrzebujesz do tego deficytu kalorycznego, nie aplikacji do liczenia kalorii. Przypomnę Ci, że deficyt kaloryczny to stan, w którym Twój organizm spala więcej kalorii niż dostarczasz ich z pożywienia. Tym samym dochodzi wtedy do redukcji tkanki tłuszczowej i spadku masy ciała. Samo liczenie kalorii jest tylko jednym z kilku pomocnych narzędzi w procesie rzeźbienia sylwetki. Zamiast niego dobrym wskaźnikiem tego, czy się nie przejadasz, jest na przykład kontrolowanie stanu głodu i sytości. Przy prawidłowo zbilansowanej diecie po około trzech do czterech godzinach pojawia się uczucie pustego brzucha i głodu. To dobry sygnał, że powinieneś zjeść kolejny posiłek. Dzięki liczeniu kalorii wiesz, ile dostarczasz energii z pożywienia. Jeżeli chcesz schudnąć, ale nie masz czasu i chęci na liczenie kalorii, to wcale nie musisz tego robić. To właśnie prosta zmiana nawyków żywieniowych pomoże Ci osiągnąć swój cel. Aby Ci to wszystko pokazać, przygotowałem dla Ciebie dziewięć zasad, które możesz wdrożyć w swoje życie. To są proste zasady, dzięki którym masa Twojego ciała będzie spadać, a Ty nie będziesz musiał codziennie korzystać z aplikacji do liczenia kalorii. Spożywaj określoną liczbę posiłków i nie podjadaj. Pewnie Ci to nie zdziwi, ale podjadanie między posiłkami zwiększa prawdopodobieństwo dostarczenia większej ilości kalorii. Tym samym oddala Cię od bycia w deficycie kalorycznym. Dlatego jest to ważne, abyś ustalił sobie mniej więcej, ile posiłków w ciągu dnia będziesz spożywał. Dopasuj to do swoich potrzeb, możliwości czasowych i trybu dnia. Nie musi to być pięć posiłków, mogą to być cztery posiłki, a nawet trzy posiłki. Ważne jednak, abyś mniej więcej miał zaplanowane, co na nie zjesz i kiedy. W ten sposób nie dopuszczasz do sytuacji, w której dopadnie Cię wilczy głód i zjesz to, co pierwsze będziesz miał pod ręką. Bądźmy szczerzy, w takich sytuacjach nikt nie zaczyna gotować super pełnowartościowego posiłku, a raczej sięga po jakieś gotowe rozwiązania, które szybko go nasyci. Dodawaj porcję warzyw do każdego posiłku. Wiem, że ta zasada może Ci się wydawać banalna, bo przecież wszyscy mówią o tym, żeby jeść warzywa, że są one potrzebne, zdrowe i wartościowe. Oczywiście, oprócz tego, że zjadając je dostarczysz sobie dużą porcję witamin, składników mineralnych, to również zadbasz o odpowiednią podaż błonnika. Dlaczego jest to takie ważne? To właśnie między innymi błonnik odpowiada za uczucie sytości po spożytym posiłku. Dodatkowo warzywa świetnie zwiększają objętość posiłku, jednocześnie nieznacznie podnosząc jego kaloryczność. Jedząc sto gramów ryżu dostarczasz około trzysta pięćdziesiąt kalorii, natomiast spożywając taką samą ilość na przykład brokuła, dostarczysz trzydzieści kalorii. Widzisz różnicę? Dlatego śmiało wrzucaj do swoich posiłków jak najwięcej warzyw, jednocześnie zmniejszając ilość ryżu czy makaronu. Zwróć uwagę na to, aby każdy posiłek był pełnowartościowy. Oznacza to, że w każdym posiłku powinno być źródło białka, tłuszczy i węglowodanów.
Zwróć szczególną uwagę na białko, które odpowiada za uczucie sytości, jest bardzo ważne na redukcji. Jego źródłem może być twaróg, serek wiejski, chude ryby, mięso, odżywka białkowa, jaja, nasiona roślin strączkowych. Dobrym źródłem tłuszczy będą przede wszystkim orzechy, nasiona, olej rzepakowy, oliwa z oliwek. Natomiast najlepsze źródła węglowodanów to są te pełnoziarniste, na przykład produkty zbożowe. I podając Ci przykładowy posiłek, możesz sobie skomponować owsiankę ugotowaną na mleku z serkiem wiejskim, masłem orzechowym i owocami. Wybieraj sycące produkty. Tak jak już wspomniałem wcześniej, aby schudnąć, musisz być w deficycie kalorycznym, czyli spożywać mniej kalorii niż potrzebujesz. Dużo łatwiej będzie Ci to osiągnąć, wybierając produkty o wysokim indeksie sytości i dużej zawartości błonnika. Dzięki nim szybciej poczujesz się najedzony i będziesz mógł zjeść mniejszą porcję. Produktami, które dobrze sprawdzają się na redukcji, będą sycące są ziemniaki, chudy twaróg, nasiona roślin strączkowych, ciecierzyca, soczewica, płatki owsiane, ryby, jaja, jabłka, pomarańcze, ciemny makaron, ryż brązowy, kasze. Wkomponuj to wszystko do jadłospisu i na pewno będziesz bardziej najedzony. Pij odpowiednią ilość wody. W nawiązaniu do uczucia sytości to właśnie woda w pewnym stopniu pomoże Ci również pokonać głód. Dlaczego? Ponieważ bardzo często samo w sobie uczucie głodu mylone jest z uczuciem pragnienia. Odpowiedzi na ssanie w żołądku, zamiast w pierwszej kolejności szybko sięgać po przekąskę, upewnij się, czy w tym momencie nie potrzebujesz właśnie wody zamiast jedzenia. Oczywiście oprócz wody śmiało sięgaj po inne napoje typu herbata, kawa. W kwestii kawy, jeżeli pijesz ją z mlekiem, zwróć uwagę na to, że była to raczej kawa z mlekiem niż mleko z kawą. I wybieraj mleko, które jest trochę chudsze, powiedzmy zero przecinek pięć do półtora procent. Możesz pić również napoje zero, które zamiast cukru zawierają słodziki. Skoro wspomniałem już o cukrze w napojach, to płynnie przejdę do cukru występującego w innych produktach. Wiadomo, że całkowicie nie wyeliminujemy go z diety, bo cukier jest praktycznie wszędzie, ale to, co możesz zrobić, to zamienić zwykły cukier stołowy na słodzik. Jeżeli słodzisz herbatę czy kawę, zamiast zwykłego cukru dodaj do tego jakiś słodzik, który ma mniej kalorii. Tak samo możesz używać słodzika do naleśników, do owsianki, do omletów czy zdrowych deserów. Cukier to puste kalorie, które nie wniosą żadnych wartości odżywczych do Twojej diety. Dlatego ogranicz go na tyle, ile możesz. Nie tylko zaoszczędzisz sporo kalorii, ale także pozytywnie wpłynie to na Twoje zdrowie. Ogranicz słodycze i fast foody. Skoro wspomniałem o cukrze, to teraz mówimy o kolejnych niepotrzebnych rzeczach. O ile w przypadku diety, gdzie liczy się kalorie, można wliczyć batona czy pasek czekolady, tak przy diecie bez liczenia kalorii może to być bardzo ciężkie. Nie namawiam Cię do całkowitej rezygnacji ze słodyczy, ale jeżeli chcesz schudnąć bez liczenia i ważenia produktów, to słodycze i fast foody Ci w tym nie pomogą. To produkty, które w małej objętości dostarczają sporą ilość kalorii. Fast foody przez dużą zawartość soli mogą wpłynąć na zatrzymywanie wody w organizmie, wzrost masy ciała i pogarszają wygląd Twojej sylwetki, co doprowadza do spadku motywacji i chęci do działania. Jeżeli Twoim celem jest odchudzanie bez liczenia kalorii, to ogranicz je jak najmocniej potrafisz. Zwiększ swoją aktywność fizyczną. Oprócz samej diety największym sprzymierzeńcem redukcji tkanki tłuszczowej jest właśnie ruch.
Jeżeli nie chcesz liczyć kalorii, to u Ciebie szczególnie nie może go zabraknąć. To właśnie on może być decydujący w kwestii tego, czy jesteś w deficycie kalorycznym, czy nie. Oprócz samych treningów oporowych skup się na innych rodzajach aktywności. W wolnym czasie wybierz rower, basen, spacery, jak najwięcej ruchu. Kontroluj liczbę wykonywanych kroków w ciągu dnia i staraj się ją zwiększyć do maksymalnych ilości. Zadbaj o co najmniej jedną godzinę ruchu każdego dnia. Kontroluj efekty. O ile nie musisz kontrolować ilości spożywanych kalorii i dokładnie ich liczyć, o tyle w przypadku kontroli efektów nie ma innej drogi i po prostu musisz to robić, aby mieć świadomość, na jakim etapie jest Twoja sylwetka. Poprzez regularne pomiary będziesz wiedział, czy idziesz w dobrym kierunku, czy jednak warto coś zmienić w Twoim aktualnym planie. Bo jeżeli nie masz efektów, to musisz coś zmienić. Polecam Ci mierzyć, robić pomiary co tydzień, ewentualnie co dwa tygodnie. Nie ma potrzeby, abyś na początku odchudzania musiał skrupulatnie liczyć kalorie. Bywa tak, że moi podopieczni zmieniają sylwetki bez sprawdzania, ile kalorii zawierają dane produkty. Warto wtedy skupić się na samym wdrożeniu w życie zdrowych nawyków żywieniowych i nauce samodzielnego przygotowywania pełnowartościowych, sycących posiłków. Jeżeli jednak dalej nie wiesz, jak zabrać się za zdrowe odchudzanie, zapraszam Cię na mój darmowy kurs cztery najważniejsze strategie utraty tkanki tłuszczowej. Link do zapisu znajdziesz tutaj w opisie. To by było na tyle, trzymaj się i do kolejnego nagrania.